Rusza nabór projektów do budżetu obywatelskiego Radomia. Radomskie Centrum Onkologii najlepsze w Polsce. Przy wiadukcie ma powstać rondo. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. pierwszego lutego rusza nabór projektów do przyszłorocznego budżetu obywatelskiego Radomia. Na realizację zwycięskich pomysłów miasto przeznaczy ponad osiem milionów złotych.
Projekty do budżetu obywatelskiego będzie można zgłaszać poprzez stronę konsultacje kropka radom kropka p l oraz w wersji papierowej w stałych punktach konsultacyjnych. W tym roku znajdą się one w Biurze Obsługi Mieszkańca przy ulicy Kilińskiego, Wydziale Promocji Miasta, Komunikacji Społecznej i Turystyki przy ulicy Żeromskiego, Centrum Informacji Turystycznej przy Rwańskiej, Biurze Przedsiębiorczości i Obsługi Inwestora w Rynku oraz w Urzędzie Stanu Cywilnego przy ulicy Moniuszki. Projekty będą przyjmowane od pierwszego lutego.
I ten proces, ten etap przyjmowania wniosków potrwa miesiąc, czyli równo do pierwszego marca, a w tym roku kwota na projekty w ramach budżetu obywatelskiego jest absolutnie rekordowa i wynosi ponad osiem milionów złotych. Mamy trzy kategorie kwotowe: projekty do stu tysięcy, projekty od stu do sześciuset tysięcy i projekty powyżej sześciuset tysięcy.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do podziału na zwycięskie projekty będzie kwota ponad ośmiu milionów złotych, z czego trzydzieści procent zostanie przeznaczonych na projekty o wartości do stu tysięcy złotych, trzydzieści procent na projekty od stu tysięcy do sześciuset tysięcy i czterdzieści procent na projekty, których szacunkowa wartość wyniesie ponad sześćset tysięcy złotych.
Ocena projektów pod względem spełnienia wymogów formalnych, zgodności z prawem i wykonalności technicznej potrwa od pierwszego marca do trzynastego maja tego roku. Ogłoszenie list projektów ocenionych pozytywnie i negatywnie do dwudziestego maja, odwołanie od negatywnej oceny projektu do dwudziestego siódmego maja, rozpatrzenie przez prezydenta odwołania do siódmego czerwca tego roku, natomiast samo opublikowanie listy projektów, nad którymi będzie można głosować, do czternastego czerwca tego roku. To, co mieszkańców interesuje najbardziej, czyli samo głosowanie od dwudziestego pierwszego czerwca do siódmego lipca.
Szczegóły dotyczące składania projektów można znaleźć na stronie internetowej konsultacje kropka radom kropka p l.
Ogromne wyróżnienie dla Radomskiego Centrum Onkologii. Szpital w rankingu Onkofundacji Alivia został najlepszą lecznicą onkologiczną w Polsce. Co ważne, o tym tytule zdecydowali sami pacjenci.
Ranking powstał na podstawie trzydziestu pięciu tysięcy ocen chorych i ich bliskich oraz niemal dziewiętnastu tysięcy komentarzy. Łącznie oceniono sto piętnaście placówek. Po raz pierwszy w historii najlepszym szpitalem onkologicznym wybrano Radomskie Centrum Onkologii. W ubiegłorocznym rankingu naszej lecznicy przypadło drugie miejsce. Łącznie pięćset pięćdziesiąt jeden osób oceniło radomski szpital na cztery przecinek osiem w pięciostopniowej skali. Wśród kryteriów znalazły się takie kwestie jak przestrzeganie praw pacjenta, sposób leczenia i jego organizacja, czy komfort i opieka personelu.
Radomskie Centrum Onkologii to miejsce, gdzie pacjent otrzymuje nie tylko fachową i specjalistyczną opiekę i leczenie, ale co także bardzo ważne, otrzymuje niesamowitą troskę, otrzymuje szacunek, wrażliwość, empatię, ale także wsparcie emocjonalne i psychiczne, które na każdym etapie leczenia onkologicznego jest bardzo potrzebne.
I to wsparcie docenili pacjenci. Jak podkreśla Dorota Ząbek, dyrektor lecznicy, szpital oprócz właściwej opieki medycznej i leczenia stara się również organizować szereg innych wydarzeń. Wszystko po to, aby pacjent choć na chwilę mógł oderwać swoje myśli od procesu leczenia.
Dla pacjenta jest niezwykle ważne to, że jest dobrze leczony, ale dla pacjenta jest również ważne to, żeby on się czuł bezpiecznie w tym miejscu. To jest szpital onkologiczny, więc cały czas będziemy starali się i stwarzali takie, taką atmosferę, że pacjent czuł się tu po prostu dobrze, na tyle, ile może się czuć. Co my robimy? My robimy różne też wydarzenia dla pacjentów. Robimy wieczorki ze sztuką, robimy różne warsztaty makijażu, robimy różne um, tworzenie jakichś kanapek, różne prelekcje. W związku z powyższym my cały czas staramy się wymyślać coś nowego, aby to życie pacjentów w szpitalu um, urozmaicić, udoskonalić. No, niemniej jednak co będziemy robić? Cały czas rozmawiać z pacjentami, pytać i dbać o nich.
Zespół szpitala liczy dziś ponad czterysta pięćdziesiąt osób, w tym trzysta pięćdziesiąt to członkowie personelu medycznego. Profesor Tadeusz Pieńkowski podkreśla, że za sukcesem szpitala stoją nie tylko lekarze i pielęgniarki, ale również pracownicy obsługi i administracji. Obecnie placówka dysponuje bazą stu pięćdziesięciu łóżek, posiada dwie sale operacyjne i nowoczesną bazę diagnostyczną. Niestety z roku na rok przybywa chorych.
To, żeby liczba nowych zachorowań w sposób jakiś znaczący spadła, jest niemożliwe. W niektórych rozpoznaniach, w niektórych sytuacjach tak się zdarza, na przykład rak płuca u mężczyzn radykalnie się obni- zachorowalność radykalnie się obniżyła, Ale za to wzrosło u kobiet. Jest to związane z nawykiem palenia. Mężczyźni się lepiej odzwyczaili od palenia, a kobiety znacznie gorzej. Jeśli chodzi o profilaktykę, no nasz szpital posiada pełne możliwości wykonywania badań przesiewowych w kierunku raka piersi, raka jelita grubego i z tym jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia. Tutaj potencjalnie znacznie więcej osób mogłoby skorzystać z tych badań niż korzysta.
Radomskie Centrum Onkologii imienia Bohaterów Radomskiego Czerwca siedemdziesiąt sześć funkcjonuje od dwa tysiące piętnastego roku. Leczone są tu za pomocą procedur chirurgii, radioterapii i chemioterapii między innymi nowotwory piersi, przewodu pokarmowego, głowy i szyi, układu moczowego i prostaty, narządów rodnych, płuc oraz mózgu.
Przy nowo powstającym wiadukcie na ulicy Żeromskiego ma powstać rondo. Inwestycja ma być prowadzona pod ruchem i ma kosztować ponad pięć milionów złotych. Wielu mieszkańców zastanawia się jednak nad samym sensem tej inwestycji.
O budowie ronda poinformowano na ostatniej sesji Rady Miejskiej. Na ten cel radni przesunęli w budżecie ponad pięć milionów złotych. Miasto ma już wszystkie potrzebne dokumenty. Przetarg ma być ogłoszony w pierwszym kwartale tego roku.
Ta inwestycja będzie przebiegała pod ruchem, czyli wiadukt, część wiaduktu, która zostanie oddana do użytku już w czerwcu, w związku z budową ronda nie zostanie ponownie zamknięta.
Pomysł budowy ronda spotkał się z krytyką ze strony radnych Prawa i Sprawiedliwości, jak również samych mieszkańców. Pierwsza podnoszona kwestia to zasadność przeprowadzenia tej inwestycji. Jak tłumaczył w piątkowej porannej rozmowie Mateusz Tyczyński, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu i były wiceprezydent odpowiedzialny w przeszłości za budowę wiaduktu w ciągu ulicy Żeromskiego, o tym, że powstanie nowe rondo, wiadomo było już kilka miesięcy temu. Miały na nim zawracać autobusy dowożące pasażerów na lotnisko. Jak dodawał, bez tej inwestycji miasto miałoby trudności z uzyskaniem dofinansowania zewnętrznego na budowę wiaduktu.
M Z D I K ma wyliczenia, że to rondo nie tylko nie pogorszy, ale być może nawet poprawi przepustowość, jeśli chodzi o ruch w tym miejscu. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Jedno jest pewne, zostaliśmy z przeskalowanym wiaduktem, zostaliśmy z rondem, które musimy teraz zbudować, bo jesteśmy już na tym etapie, że, że nie ma, nie ma od tego odwrotu, bo cały ten układ został pod to zaprojektowany. Natomiast na lotnisku mamy nadal niewielki ruch, więc ja liczę na to, że za dziesięć lat ktoś powie, to była dobra decyzja, która przewidziała to, co się dzieje w przyszłości. Takie były okoliczności, trzeba tą inwestycję zbudować i trzeba trzymać kciuki, że radomskie lotnisko po prostu napełni je ruchem.
Drugi zarzut to prowadzenie inwestycji po otwarciu wiaduktu, a nie wraz z jego budową.
Byłoby to racjonalne, natomiast nie można było tego robić ze względów proceduralnych. Na to rondo, gdy okazało się, że będzie ono potrzebne, nie było dokumentacji, było pozwolenie na budowę na wiadukt. Przeprojektowanie tego spowodowałoby, że mielibyśmy problem z wykorzystaniem dofinansowania na wiadukt.
Budowa nowego ronda ma zakończyć się pod koniec tego roku.
Kapliczki, zabawki, trzy tony ubrań z second handów, kości czy czaszki. Tak wygląda najnowsza wystawa w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej. Autorką jest Sion, która pochodzi z Korei Południowej. Have a nice Doomsday, czyli szczęśliwego dnia ostatecznego. W elektrowni pojawiła się wystawa, w obliczu której do głowy mogą przychodzić apokaliptyczne myśli. Sion to artystka pochodząca z Korei Południowej. Po studiach malarskich w Japonii i kilkuletnim pobycie w Nowym Jorku przeniosła się do Polski, gdzie obecnie mieszka i pracuje. To właśnie w Polsce zafascynowała się symbolami chrześcijańskimi.
Dlatego, że Sion jako artystka nomadyczna, jako artystka podróżująca pomiędzy światami, kulturami i kontynentami, przyjeżdżając do Polski, no, zderzyła się z kulturą chrześcijańską i katolicką, która nie była jej jakby fundamentem, tak, jej tożsamości. W związku z tym ona no, zachwyciła się też tym, w jaki sposób ta kultura się manifestuje wizualnie i z całą pewnością jest to dla niej ważna inspiracja.
Najnowsza wystawa w elektrowni jest jednocześnie największą wystawą artystki w naszym kraju. Sion przekracza granice nie tylko epoki kultur, ale także artystycznych gatunków. Znajdziemy tu przede wszystkim dbałość o detale w różnej postaci, ale również przedmioty, które, jak podkreśla artystka, zbiera w ciągu swojego życia.
Z nielicznymi wyjątkami mamy chyba jeden czy dwa obrazy, które są namalowane taką klasyczną techniką oleju na płótnie. Poza tym te prace są asamblażami, są organizmami, w których pojawiają się włosy artystki, jej ubrania, przedmioty znalezione, przedmioty osobiste, dokumenty, chleby, metale szlachetne, zabawki, kości, czaszki, peruki i, i jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy, których tu nie wymienimy.
Zabawki, biżuteria.
Główną część wystawy stanowi instalacja skonstruowana z trzech ton ubrań. Wykorzystana odzież pochodzi z second handów. Materiały ułożone zostały w kształt fali.
Ta wystawa jest też o, o nadmiarze, o nadprodukcji, o przebodźcowaniu, o tym, że świat, w którym żyjemy, jest takim wielowymiarowym polem bitwy między różnymi ideami, między płciami, między wierzeniami, między, między symbolami.
Wystawę będzie można zobaczyć od dzisiaj do szesnastego marca. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!